Witam Was na mojej pasiece. Ja mam na imię Ola i odkąd byłam małą dziewczynką, zawsze chciałam być aktorką. Wtedy należałam do kółka teatralnego i chodziłam na konkursy recytatorskie. Wszystko zmieniło się w klasie maturalnej, a to za sprawą Roberta Kucińskiego. Dziennikarstwo było moim światem przez pięć lat studiów, a teraz moim światem są pszczoły. Dlatego serdecznie dziękuję za zaproszenie mnie do tej akcji. Autorem tekstu, który przygotowałam, jest Ignacy Krasicki, a jego tytuł to Pszczoły i mrówki. W sąsiedztwie bliskiem były dwie Rzeczpospolite. Pszczoły w ulach, w mrowisku mrówki pracowite. A że przyjaźń sąsiedzka dumy nie umniejsza, częste były dysputy, która z nich żądniejsza. Przyszły czasy jesienne, aż na pszczoły strachy poderżnął skrzętny bartnik wykształcone gmachy. Powypędzał mieszkańców, wyprzątnął spiżarnie. Poznały w ten czas pszczoły, że zbierały marnie. A mrówki, widząc smutne ich zbiorów ostatki, rzekły: lepsza jest mierność niż zbytnie dostatki.